Restauracje, oprócz tego jeżdżą właśnie po takich targach, na jarmarki i tak dalej. No ten bigos czy żurek w ogóle jak go niosłem, to czułem, jak pachnie. Zapowiada się przyjemnie ogólnie.
Ty, w ogóle nie wiem, czy widziałeś, jak gadaliśmy, a on zaczął tak dokładać tego ogórka na te wszystkie, co tam stały na wystawce.
Tak?
No, no zagrałem.
Nie widziałem tego. Wszystkich.
Tak jak zawsze jest. No nie, no dorzucił tak z dwa takie cienkie plastry, były tak z cztery.
<laughs> Nieładnie. szesnaście złotych za tą pajdę ze smalczuchem i z ogórem. Jak już wiemy, trochę przyfaworyzowana jego ilość. Ja tego nie zauważyłem, ale okej. Duża pajda, gruba pajda. Jakiegoś chyba lepszego chleba, przynajmniej tak wygląda. Widoczne są tutaj takie różne ciemne elementy w tym smalcu. Podejrzewam, że jest po prostu mięsny i zapowiada się, że jakaś skwarka tu może chrupnąć. Pytał, czy chcemy na ciepło chleb, ale powiedziałem, że tak jak zawsze. No i powiedział, że zawsze raczej biorą sobie tak ludzie po prostu na zimno. Wiedźmy, szesnaście złotych. O. Mm, nie no.
To już po, poleżała.
Próchnica. O, takie twarde.
Truma.
Zęby można stracić. A ja już jednego straciłem ostatnio.
A, od dumli.
Dobry smalec, dobry ogórek. Ale ten chleb, powinni to zmienić jak dla mnie. To się bardzo ciężko je, nieprzyjemnie. Zimny na maksa, zwietrzały chleb taki. Leży na tej ladzie gdzieś ma. Ale aż mnie zęby rozbolały. Od zimnego i twardego.
Nie wiem, czy jestem fanem podawania takiego smalcu na stostowanym chlebku. Po prostu, kurde, jakby był świeży, nie? No ale...
No ale tu, to jak, on jest świeży, tylko że on jest zmarznięty.
Temperatura, no.
No, nie wiem, może gdzieś go przy jakimś ogrzewaczu położyć, żeby był po prostu mięciutki. Coś na pewno jest do rozkminienia, da się to zrobić lepiej, bo chleb, czy ogólnie smalec i ogórek mi smakuje. To jest dużo lepszy smalec niż na jarmarku w Warszawie. Dużo lepszy. Naprawdę czuć, że jest mięsny, są te skwary. Mogłoby być go jeszcze więcej. Warstwa chleba jest konkretna, gruba pajdina. Trochę mało smalcu, ale ogólnie jest smaczne. Nie no, skórka jest nie do zjedzenia. Jak lody bym jadł. Lody chlebowe. Powinni każdemu grzać jakoś albo coś rozkminić. Aczkolwiek składniki spoko. szesnaście złotych, no nie wiem, no, szesnaście złotych za kanapkę, no.